Dlaczego nie przeprogramowaliście synaps? Bo o tym nie pomyśleliśmy. Pomożesz?
Mega.
Jesteśmy gotowi. Nie mamy szans w strzelaninie. Kłania się włoska robota.
Bujać, chłopaki, to my. Witaj w złotym kręgu.
Nie masz jakiegoś szlafroka, nie wiem, mógłbyś coś włożyć?
Poproszę jakiś koc.
Jeśli zaczniemy zgrywać koguciki, tylko nie koguciki.
I to jest właściwa prezentacja. Dobrze, że jesteśmy razem, prawda?